Witam Państwa. Krupier Michał Wójcik.
Dzień dobry Państwa. Tutaj jest filmik szkoleniowy, jak grać w poker.
Szkoleniowy, a nie szkoleniowy.
Szkół szkoleniowy.
Stop, jeszcze raz.
Tutaj jest nasz Team Pro.
Pros.
Team Pro.
Tamten leser w tych brylach się nie liczy, ten
Proszę blindy. Poproszę blindy.
Dama, dama one time.
Pocket Boy również nie.
Dawaj blindy,
Pocket boy.
No i proszę teraz rozdajemy karty. Marta, mów co robisz.
Tutaj widać.
Nie, nie będę mówić, co ja robię, bo nie będę za darmo dokształcała jakichś kurwa amatorów.
Ale Marta, no Jezus.
<laughs>
Tak jest, Marta tutaj jest.
No, niestety muszę zrobić.
Na dealerze w
Niestety prosi. Mogę
Push.
puszu.
pokazać
Push?
Yy,
przeciwnik?
Push.
Jasne, pokaż w ogóle, idź jeszcze na dół i pokaż tym ludziom, nie?
ja pokażę do filmiku. To się wyrzuca, tak się, tak się gra.
Tak prosi nie grają.
Tu jest push z mojej strony, no niestety, no.
Fold. Jest fold i patrzcie fold jest.
A, tak, tutaj tak grają lesterzy, tak grają idioci.
O, pa, Oleszko, patrzy co. Oleszko odrzucił. <laughs> Co ten Oleszko odrzucił, pajki z niego gruby kutas.
Mogę na sekundę. A, najlepsi gracze już nie grają w ogóle, o proszę.
Najlepsi gracze są operatorami kamery.
No nie, Oleszko, kolejne zdanie numer dwa.
Mamy żetony, biedaka.
Alan, marna kradzież puli. Alan kradnie gorąco. A tutaj filmik szkoleniowy, e, przykład numer dwa.
Nie, a Michał, a Michał wszystkich pierdala.
Proszę bardzo.
Tasujemy karty.
E, jakie karty się zrzuca, jakie karty się podbija.
<laughs> Psera na dupkę.
Proszę.
E,
Osrane dupy macie, co?
proszę bardzo, proszę pokazać, e, zawodnik na dealerze wyrzuca takie karty.
I teraz Rzeczpospolita Polska.
E, zawodnik w okularach niewidomy tak zwany. Woła swojego psa ogrodnika.
Lecz. Ja wiem.
Ogrodnika! Jest tutaj koło do czterystu i z takimi kartami się czeka. Pokaż Marta te karty do filmiku. Tak, takimi kartami się czeka.
Czek.
Z takimi kartami się robi call.
Czek. Nie czeka.
A z takim mózgiem się losuje.
Tutaj mamy osiemset chwili.
Nie mogę.
Jest piątka, ósemka i siódemka. Marta trafiła na c.
Podbijam pięćset.
Okularnik na blefie. Jest to.
No i to jest...
Marta na zeszycie i wszyscy.
To jest oczywisty squeeze play.
Ależ piękny.
Tak.
No i co na to Marta? To jest y, oczywiście tak się zagrywa. Do takiej wielkości podbijamy pulę. Pul jest obecnie tysiąc osiemset,
Call.
No.
raise do tysiąca. Jest call za tysiąc.
Jest kolor od okularnika.
<laughs> Od grzechotnika. I dama.
Czy będzie push? Czy będzie push?
Marta tutaj kolejny bet.
Bet up.
Powiedz po prostu za...
O, Lin!
O nie.
O!
O, jest akcja na stole.
Oj, to nie.
To nie, to nie, nie dobre zagranie było.
To nie.
Jak to niedobre, no i tutaj rywal wyrzuca karty.
No.
O, proszę bardzo, ale pokażmy, pokażmy jeszcze raz, jak, jak, jak okularnik.
Ze swoją marną piątką wyrzuca karty. I tak się zagra, tak się zagrywa y, w profesjonalnym pokerze dwa tysiące dziesiąty.
Nie mówiłem, ma, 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 Marta nigdy asów nie zrzuca.
Dlatego mówię, nie, nie grać w okularach.
Marta. Powiedz, że ten filmik będziecie mogli dopiero obejrzeć, jak zdobędziecie milion dolarów w, w PokerStarsie.
Bo
Magiczne karty.
I dopiero ten.
To jest super złoty ten poziom na, po, na Poker Strategy.
Wow.
O, tutaj tak się je dobrze <laughs> na wakacje.
<laughs> Tak się właśnie wiadomo.
Nie no, Marta, już teraz
Wyższe, wyższe blindy teraz.
tak się...
chciałem ten filmik wrzucić, ale teraz wiesz, cenz- ocenzurują nam na YouTube.
Wyższe blindy, nie?
Ile?
dwieście pięćdziesiąt pięćset.
Ale tutaj Pocket Boy coś się odzywa, ale...
Nikt go nie słucha.
Nikt nie słucha. Ja znowu proszę dwa króle tutaj.
dwieście pięćdziesiąt, tak daję.
E, która jest godzina, bo tutaj pora kończyć nasz filmik.
dwadzieścia pod.
E, przykład numer trzy, jak się zagrywa. Zawodnik na y, Big Blind podnosi takie i takie karty. Dealer, decyzja.
Zawodnik Oleszko podnosi taki...
Oleszko ostatni na liście.
Oleś... Oleszko.
Y, robi po raz kolejny y, beznadziejnie zagrany.
Banger wyjazdu.
To jest słaby gracz, słaby gracz tight.
Zagrane.
All in.
E, tutaj jest przykład numer trzy, pokazuje, jak nie grać.
Marta zrzuca.
Yy, oczywiście myślę, ja robię call, nie?
Call?
Marta zrzuca.
Call! Dawaj.
E, bardzo dobry test rzucenie.
Ojej, ale patrz, co ci odeszły, jakie auty.
Uuu, to boli.
Tak, to jest, widzicie, Pocket Boy jak nie... Je,
O.
O.
Pocket Boy jak nie ma pocketa.
Ale mam open-ended.
Ej, sześć, siedem, osiem.
To się nazywa...
O, dziękuję.
Yeah! I to jest dobre sprawdzenie. A i tutaj właśnie jest pokazane, jak nie należy wchodzić all-inem.
Ale patrz, co się dzieje.
Siedem.
Pa.
No, siódemka.
Ej, ale mi, ja też, też miałam kurwa streeta, o nie, co ja zrobiłam?
As.
Niestety, niestety, kolego, wystakowałeś się, no.
Jednak nie.
Spalony był Azy, żeby było Oleszce głupio. <laughs> Koleż...
Wójcik, zamknij mordę.
Koleżce
A.
Pan wójcik, zamknij mordę, no, daję.
A ja tu mam jeszcze asa siedem w kieszeni, <laughs> także...
Pięć tysięcy.
<laughs> A Marta uwierzyła, kurwa.
Sześć tysięcy.
Przykład numer trzy pokazywał y, po prostu różnicę klas pomiędzy tamtym oto osobnikiem.
Siedem, siedem tysięcy.
To był marginalny ten call, naprawdę.
Marginalny.
No ale jak wczoraj z osiem siedem
Grałeś.
No i co z tego, ale przegrałem.
sprawdził, to był zajebisty. <laughs> To gadał, że jest zajebisty. Co sądzi o tym krupier y, Martin Horecki, kurwa?
Ja się nie znam. Tutaj jest Marta ekspertem, na szczęście nie znam niestety.
Nie, kryjesz mnie raczej.
Jola jest tutaj.
E, zostało ile jeszcze czasu?
Pięć minut.
No, Alan, jeszcze całe
Albo
pięć minut.
nigdy nie grałam ten
schowałem się przed kamerą, nie?
<laughs> O, tutaj proszę o wywiad z ostatnią
Jak to nie?
A, nie, na, następny
osobą, która odpadła.
Zależy w co.
rozdział to jest y, Heads Up i Marta.
Roz, dawaj.
Dobra, bo ja nie mam miejsca na kompie później takie długie filmiki.
Ej, a gdzie jest benzoetka w sopu?
A, ale Marta, no ale ja chcę to zobaczyć później, ja się chcę trochę podszkolić, no Marta. Daj mi tą szansę.
Gdzie jest... Ej, ale gdzie jest ta benzoetka w sopu, co było?
Yy, tutaj gracz na yy, podjęcie decyzji.
No, ale proszę blindy.
O, swędzi mnie, uuu.
Ja jestem duży blind, pięćset.
pięćset.
Marta, pokaż, jak się prawidłowo wrzuca blindy.
dwieście pięćdziesiąt. Tysiąc już, ode.
Tysiąc. Oczywiście call w tym momencie.
Marta, pokaż swoje karty, proszę się do kamery.
Jest palona.
E, pojawia się dama i pojawia się trójeczka i pojawia się dwójeczka. E, kto, e, kto wchodził all-in z dwójką i z trójką?
A mój ruch, tak? Półtora tysiąca.
Tutaj Pocket Boy w ogóle nie wie, co robi. <laughs>
<laughs> Zgłupiałem teraz.
Nie, nie zgubiałeś. <laughs> Teraz się wspiąłeś na wyżyny swoich marzeń.
No, bo tu trójeczka, ja czekam.
A ja to z Oliną.
Ja zrzucam oczywiście.
Ależ proszę państwa, widzicie, jak grają państwo prosi.
No Marta, i to było kolejne zagranie. Przykład numer cztery. Proszę Państwa, w heads upie tak właśnie się gra.
Się blefuje rzecz pedolitę.
A z marnym kickerem takich <laughs> nie robi Panie Kuska.
Nie miał pary, to zrzucił.
No nie miałem pary na ręce, to zrzuciłem. Nie było tu wyboru.
Niestety. Tasujemy karty.
Tak, y, tutaj
Orzech woli się nie odzywać na filmiku, żeby nie było w to.
przykład numer pięć.
Przykład numer pięć.
Przywitaj się, Orzech, chociaż.
Orzech, nie dość, że jesteś ślepy, to jeszcze nie mowa, kurwa. Proszę bardzo, gracz na batonie podnosi takie oto karty. I to jest...
No to jest pas.
O Jezus Maria, chciałem jakiś przykład podać, a tu...
Pas.
A tutaj Maciucha, proszę państwa, nie dali jej zagrać z tą ręką.
Dobrze, i przykład numer sześć jest ostatni, który przygotowaliśmy w tym filmiku.
Potem idziemy na gofry.
To jest...
To to tak się tasuje karty
Tasujemy resztę.
Później idziemy jeszcze kupić papier toaletowy.
profesjonalnie. Dla wójcika, żeby nie miał obsranej dupy w pociągu.
Cicho.
<laughs> Tak się, tak się pierdzi.
Cicho!
Tak się pierdzi. I tutaj gracz na dużym blindzie podnosi takie oto karty.
A gdzie z tymi łapami?
Gracz, który podnosi decyzję, podejmuje decyzję.
A ja mam takie. Takie bardzo dwa asy ruskie.
I to jest tak zwana, to jest tak zwany nuts.
Są dwa asy w jednym kolorze.
Marta, ale kurwa, na chuja ten filmik kręcę, jak ty masz takie karty.
Niestety, nie ma gry.
To już coś zagraj, no.
Ej, stary, może tak, tak, takie fałszywe to zagramy, takie prawdziwe jakieś, wiecie, no, rozdamy je.
No.
Takie masz.
Też do nas.
E, to co, chcesz, znaczy, chcesz udawać dobrego, tak?
No.
Dobra, e, ostatnie rozdanie, bo tutaj się powoli nudna gra robi.
Jeszcze dwa zdążymy.
No dobra.
Jeszcze dwa zdążymy.
Ale ja mówię ostatnie rozdanie na filmiku.
Cztery minuty. A. No.
Proszę bardzo, tutaj mały blind podnosi takie oto karty, a duży blind zagrywa marginalną rękę z takim czymś.
Kurwa, spadł mi żeton jebany.
Nie ma to jak stolik telewizyjny.
I tutaj Pocket Boy już pod stoliną.
tysiąc pięćset podbijam.
Marta tutaj w ogóle zgłupiała, nie wie w ogóle, co się dzieje.
Trzy tysiące.
Nie da.
tysiąc Alin.
Fu, sprawdzam.
Sprawdzamy, jest. Kurwa, a proszę.
No i tutaj a...
O kurwa.
Na kolorze zdominowanym siedem.
O kurwa. U.
A.
Nas.
O.
No to chyba jestem w dupce.
siedem.
Na siedem to...
<laughs> No.
cztery.
O.
Dziękuję bardzo.
O.
Y, oczywiście wygrywam partię.
Ej, ale ja ten mam więcej.
Ale Poker Boy wygrywa cały turniej, bo jego, y, jak to się mówi, Lucky Box kurwa dalej się nie skończył.
Moje po prostu damy one time, siódemki two time, króle osiem time, kurwa.
On korzysta z, z programu, który mówi mu, czy puszować, czy foldować. I pożegnajcie wszystkich.
Biedność.
Pożegnajcie wszystkich w filmiku.
Do widzenia.
Do zobaczenia, kurwa.
Cześć, mamo.
Marta, y, ja wiem, że ty ogólnie